No, tu jest szpinak, niedźwiedzi czosnek już się kończy, pietruszka, trochę porek i dalej czosnek. Tutaj jest śmietnik. Śmietnik, tu jest porzeczka z maliną, to już było. Porzeczka, tam posadziłem nawet ziemniaki, tutaj agres z maliną, tu też agres z maliną, cebula, groszek. Trochę zakryłem, bo tam tylko je. Tu borówka. Tutaj znowu buraczki, też coś zjada. Trochę jest, ale już znika. Coś jakby konsumowało je. Nie wiem. Tutaj lepiej się trzymają, jak pod tymi rzodkiewkami schowane są. Z tego wynika, że warto tak właśnie robić, ale tutaj zjadło i rzodkiewkę, i buraczka. Kurde, smutno tu jest, ale okej. Tutaj bób. Tutaj będzie dalej koperek. No tutaj mamy cebulę. Znowu ziemniaki z zeszłego roku. Tutaj buraczki wysadziłem przed chwilą. A tutaj szalotka. No i te truskawki. Później jest jeszcze czosnek. Rzodkiewka na nasienie. Znowu truskawki, truskawki. Dalej są kartofle, zwane też ziemniakami. No, tutaj trochę czosnku, znowu truskawki. Znowu por, rzodkiewka. Tutaj akurat nic nie ma, tam dalej są rządek kartofli, taki trochę byle jaki. Tutaj posiałem pietruszkę i dalej jest marchewka. Tutaj bób. No i piołun, kwiat. Tutaj były tulipany, ale tulipany już były. Tutaj jeszcze mam trochę buraków do rozsady, ale to już nie dzisiaj.